Pam, pam, pam.
Wojska wieprza atakują.
Oho!
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
Oh my! Oh man.
Mój łuk będzie ci służył. Praca została wstrzymana, panie. Czekamy na rozkazy.
Fuck! Cześć, witajcie ponownie w twierdzy, przyjaźni lordowie. Ostatnio postanowiliśmy zahandlować z diabłem, z tym podstępnym szczurem, który miał nam pomóc odzyskać terytorium spod władzy szczura, jednakże zdradził nas, Frędzel jeden, okropny, nikczemny, i zajął nam nasz region, o właśnie ten tutaj. My nie przyjmą z tym specjalnie, bo i tak go odzyskamy. Jedziemy dalej i kończymy szczura. Tak więc co? Dziewiąta misja, ostatnia walka szczura. Zaczynajmy!
Spodziewałem się, że ten dwulicowy gad coś takiego wywinie. Zajmę się nim osobiście.
Ja też.
Tymczasem fortuna uśmiechnęła się do nas. Kiedy szczur miotał się na oślep po swoich ziemiach, niczym pozbawiony głowy kurczak, mały oddział wkradł się do jego zamku i opanował siedzibę Duke'a Depusa. Szczur musi teraz atakować własny dom. Chciałbym, abyś udał się tam i objął dowództwo nad garnizonem strzegącym zamku.
Dobrze, długoręka.
Dlaczego wcześniej się tym nie zająłeś? Nikt mnie o to nie prosił. Rebelianci już tyle razy łatwo pobili Depusa, że z powodu tego mięczaka i my będziemy wyglądali na słabe uszy. Dopilnuj więc, aby tym razem powinęła się im noga. Idę rozbić parę łbów.
Plotka głosi, że kiedy wieprz się urodził, był tak odrażający, że rodzice porzucili go na ulicy. Niezależnie od tego, czy to prawda, czy też nie, pewne jest, że w młodości wieprz przystał do bandy wędrownych rabusiów napadających na wioski i mniejsze miasta w kraju. Będąc najmłodszym członkiem tej hałastry łotrów, wieprz przez większość czasu chodził głodny. Kiedy jednak opanował z grubsza podstawy taktyki wojskowej, bandyci szybko wybrali go na swego herszta. Wówczas wieprz wprowadził obyczaj, że jako wódz ma prawo pierwszy ucztować do woli i przebierać wśród łupów. Od tamtego czasu stale boryka się z nadwagą.
Obroń zamek szczura przed atakami dawnego właściciela. Zamek jest źle zbudowany, dlatego będziesz musiał go wzmocnić. Radziłbym pomyśleć o dokończeniu kopania fosy. Mamy wspaniałą okazję, aby raz na zawsze skończyć z jednym z tyranów.
No dobra, długoręka, będziemy się tym zajmować, nie ma problemu.
Dobra, na początku tak, szybkość gry i dostosowanie kamerki. Mam zniknę na chwilę. O, nie zadziałało. Zadziałało. Oj. Co się tu dzieje? Co się tu dzieje? Dobra. Już, nie panikujemy. Zaraz powinno być mnie widać. Sekundę. Pyk. O. No i dalej, teraz widzicie na dole wszystko. O. Git. Dobrze. Co mamy tutaj? Mamy zamek. Mamy jakiś kamieniołom. Dobra, to na początku instynkt mi mówi, żeby dorzucić kilka postołów woła, żeby zgarnąć kamień. Co dalej? Mamy jedzenia dużo, tylko nie mamy produkcji tego jedzenia. Znak jest na południu. Znak jest tylko jeden. Okej. Dobrze. Tutaj mamy dostęp do drzewna. Tu mamy dostęp do drzewna daleko. Okej. Myślę, że skorzystajmy z tego, że mamy dostęp do drzewna na północy. Dobra. Pam, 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 pam. Normalnie nie zalecam robienia tego, co ja teraz robię, bo ja dosłownie teraz burzę fosę.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
A, łucznicy na dół.
Tak? Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył. Panie.
Na dół.
Możesz na nas liczyć.
Zasuwać. Dobrze, brama. Aj, za cienko, jeszcze jeden kawałek. Brama. Jeszcze za cienko. No. Jest brama, dobrze. I teraz tak.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba więcej drwalów, mój panie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dużo, dużo drwalów, mój panie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Dziękuję. Spokojnie, to pracownicy się znajdą. Nie, wiecie co? Dom postawmy... Tu.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy. Tak?
Kopać, kopać fosę.
Wyruszamy. Kopać w imię zwycięstwa.
Właśnie.
Łucznicy w gotowości.
Gdzie jest moja łopata?
Nie wiem, jak ją zgubiłeś, to jej poszukaj lepiej, bo trzeba zasuwać kolego. No dobra, jest. Mamy jakąś fortyfikację. Jakąś. Okej. No, możemy przyspieszyć, myślę. Dobra, i teraz się skupmy. Warsztat łuczarza, 100%. Może 100% trochę większy magazyn. Tylko nie ma gdzie za bardzo go zbudować. Tu z tyłu jest miejsce. No, tak zrobimy. Dobra, pierwsza rzecz, druga rzecz. Totalnie mi się nie podoba ten warsztat grotniczy. Pozwoliłem mu wyprodukować grot. O, to chyba był rynek. Tak, już mamy technologię rynku dostępną.
Co możemy sprzedawać? Mogą sprzedawać włócznie. Genialnie. Nara z nimi. Nara, gościu. I proszę warsztaty łuczarza. Dziecko, przesuń się, proszę. Dziecko! O rany, co za typ. Dobrze, niech będzie. Drewno. Drewno zaraz przyniosą nam drwale. Będzie setki tysiące drewna.
Dokąd idziesz?
Ładnie wykopaliście, dobra
Zawsze
Łuk będzie ci służył.
robota. Muszę znaleźć jakieś miejsce, żeby do granicy mapy. Niestety. Dobra, to tutaj wykopcie, to sobie zgarniemy ten mały kawałek.
Mój panie, prosto w wodę.
Tutaj. Go, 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 go.
Dokąd tym razem?
Kopać.
Wystarczy już ta głębokość?
Dobrze. Nie wiem, czy ta głębokość wystarczy, drogi włóczniku. Ale zobaczymy, nie? Dobra. Ej, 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 ej. Nawet tutaj. Więcej weźcie. O, tutaj nie. No i z czasem rozkopią mi tą fosę, nie? Jakieś farmy tam postawimy. Dobra, git. Wojska wieprza mnie martwią. Mam nadzieję, że pałkarzy i kuszników nie będzie na pierwszy cios na nas rzucał, bo to by było całkiem smutne.
Muszę odzyskać mój zamek, wieprzu. Potrzebuję pomocy.
Spokojnie, Depusie. Nie zasłużyłeś, więc goń się.
Zamknij się!
<clears throat>
Wysłałem tam oddział zbrojnych. Obejmij nad nim dowództwo, a wesprą cię malcy.
No mam nadzieję, że to faktycznie nie będą zbrojni. Zobaczymy. Na razie nie mamy broni, mój panie. Kupmy 10 łuków.
Czekamy na rozkazy. Nam nowych rekrutów, ser.
No i dobra, będziemy pracować z tym, co mamy.
Czekamy na rozkaz.
Mamy dostęp do kamiennych wieżyczek. Wow, jestem w szoku. Niesamowite. Poproszę takową. Mur z kamiennych wieżyczek, mój panie. Dobrze. Pam, pam, pam.
Wojska wieprza atakują.
Oho!
Łucznicy w gotowości. Już tam zmierzamy.
Oh my! Oh man.
Mój łuk będzie ci służył. Praca została wstrzymana, panie. Czekamy na rozkazy.
Fuck!
Nasz skarb pustoszeje. Potrzeba nam broni, ser.
Shit!
Jakieś polecenia?
Biegajcie! Na mury!
Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy.
Człowieku!
Panie, nie możemy tam dojść.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Szybko!
Łucznicy w gotowości.
O raju. Ty, nie mają łuczników, całe szczęście.
Czekam na rozkaz.
Go, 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 go. Biegamy, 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 biegamy.
Możesz nawet.
Kmieciu jeden!
No to wędrował.
Zasuwaj! Oh my god, man. Na górę. Dobra, te wieże nie mają sensu. Bronimy spichlerza.
Jakieś polecenia?
Ja nie mogę, co za trepy.
Tylko co mamy? Czekamy na rozkaz.
Dobra.
Nasze zapasy żywności kurczą się. Tak? Wyruszamy. Czekamy na rozkaz. Łucznicy w gotowości.
Biegać, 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 biegać.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Zapasy się kurczą, fajnie.
Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Pieniądze się przydadzą.
Praca została wstrzymana. Ten obiekt.
Dobra, do pracy.
Nasze zapasy żywności.
Muszę bronić spichlerza. Bardzo dobrze. Ojej. <clears throat> Dobra, strzelacie do nich bardzo ładnie.
Czekamy na rozkaz. Mój łuk będzie ci służył. Jakieś polecenia? Już tam zmierzamy.
Dobrze. Dobra, od cholery ich jest, rany boskie. Dobrze, że takie trepy nieogarniające życia.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Ile oni mają tych głazów? Zasypują nam fosę w ogóle.
Wróg zasypuje naszą fosę, panie.
No widzę przecież.
Czekamy na rozkazy.
Rany, ile ich jest. Wow.
Czekamy na rozkazy.
Człowiek tu chce zbudować ładny zameczek, a komputer mówi nie. Bratku, nie. <laughs>
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Ja nie wiem, jak te zapasy w naszym spichlerzu się powiększają, ser, ale okej. O rany.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie.
No nie, przebili się.
Wróg przerwał nasze mury.
No wiem. A na szczęście za dużo ich nie zostało. Dam radę ich odeprzeć.
Dokąd się
Dawać ich!
Nie można tutaj tego zbudować.
Da, więcej drwali.
Nie można tutaj tego, nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Drwale, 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 drwale. Dobrze, mamy to.
Nasze zapasy żywności kurczą.
I nie zburzyli nam tego kamieniołomu, ej, widzu drogi.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Okej, to dobrze.
Mój panie!
Otworzyć tą bramę.
Jakieś polecenia?
Się gimnastykujecie. Dobrze. Fajnie. Mhm. No ładnie, no to dostaliśmy.
Zmoczę sobie łby. Czekamy na rozkazy.
Przemakają.
Tak? Łucznicy w gotowości.
Dobra, wy tu.
Jazda do fosy. Mój łuk kopać w imię zwycięstwa.
Wy tu, wy tu. Kopać to, kopać to, kopać, kopać, kopać.
Prosto w wodę.
Uff.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobrze, że nie zburzyli tego. Dobrze mnie zburzyli.
Wiadomość od szczura. Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój!
Właśnie, uspokój się. Jełopie jeden.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Leśniczych? Będziemy zatrudniać?
Wiadomość od Sir Długoręki.
Odzyskałem ziemię zdradziecko zajęte przez węża.
Bardzo dobrze. Bierz drewno do składu, wszyscy biorą drewno do składu. Dużo drewna, bardzo dobrze. O, idzie do pracy ten, tego można zwolnić. Idzie do pracy, można go zwolnić. Dobrze. Teraz będziemy potrzebować bardzo dużo jedzenia, mój panie. No, a ta wieża jest tu do niczego niepotrzebna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Okej.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Wiem, ale co mogę na to zrobić? Oho, jedzenia nie mamy.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, weźcie, polujcie. Bo potrzebujemy więcej jedzenia, mój panie.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra. No, a kilku pracowników odzyskaliśmy. Z drwali. No, a tylu drwalów nam wystarczy na razie.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Wiem, że wpływa, ale zaraz nie będzie jedzenia, mój panie. O, wow.
Czekamy na rozkazy.
Ja jestem z was dumny. Okej.
Tak?
Tu.
Kopać w imię zwycięstwa.
Biegamy, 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 biegamy.
Łucznicy w gotowości.
Dobrze. Tak.
Czekajcie, spowolnię czas, bo dzieje się dużo. Uno sekundę, mój panie. Ma brama. Czego nie da się? Och. Dobrze. Dobrze. Tak. Elegancko. I jakieś krowy? No bo nie zdążę, bułek to już nie zdążymy żadnej wyprodukować, za mało czasu zostało. Dobra, niech będzie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No dawajcie, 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 ruchy, ruchy, ruchy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Biegaj! Dobrze. No okej, 3 zagrody muciek, spoko, może być, nie? No dobra, to jedziemy. Jedziemy ze speedem.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra, damy na 40 speeda. Strzelamy trochę kamienia.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
No zamek nie jest najładniejszy, jaki mógłby być. Ale myślę, że będziemy musieli się palisadami trochę bronić przed wojskami.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Przed tymi katapultami, bo te katapulty to są niemiłosierne. Dobra. No naprawdę. Zamek odbudowany. <clears throat> Myślę, że z bram będziemy strzelać, nawet nie będziemy budować wieżyczek, bo po co? Dajmy drugą warstwę. Dobra. Okej, rozkopali.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Spoko. No to rozkopujcie dalej, jakby wiecie.
Mój łuk będzie ci służył.
Gdzie jest moja łopata?
Mój panie, prosto w wodę.
Kopać.
Czekamy potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ser się wytwarza, leśnicy pracują. Drewno jest dostarczane, wszystko jest dobrze.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, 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 elegancko. Weźmy jeszcze jednego pracownika, zwolnijmy.
Czekamy na potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Żeby więcej łuczników mieć w produkcji. Dobra, elegancko, dobrze idzie.
Dokąd idziemy?
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Dobra, to żeby nie obudzić się z ręka w nocniku jak ostatnio. Na mury, moi boje.
Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Dobra. Zapasy żywności się kurczą, mój panie, ale dobrze, niech się kurczą. To niech nie spadną do zera, nie?
Dobra. Aj, to nie był dobry ruch, zatrudniłem tylu leśników.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Teraz nie mamy skąd produkować żołnierzy, nie? Dobra.
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobrze.
Tak? Ruszamy natychmiast. Tracimy trochę pieniędzy, mój panie.
Wszystko tracimy, nic nie mamy, ogólnie jest lipa. Dobra, kolejny łuczarz, dziękuję.
Czekamy na rozkazy.
Wow, rozkopali, okej. Fajnie. No do krawędzi mapy niestety nie da rady.
Łucznicy w gotowości.
Dobra, kopać.
Mój łuk będzie ci służył.
Wystarczy już tak głęboko? Mój panie.
Dosłownie macie kopać.
Jakieś polecenia? Wyruszamy.
Biegaj.
Czekamy na rozkazy. Już tam zmierzamy. Ruszamy natychmiast. Czekamy na rozkazy.
Potrzeba więcej złota, mój panie, no właśnie. Tego się obawiałem. O, trochę drewna przehandlujemy.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Tak? Wyruszamy.
Dobra, biegamy. Okej. Dobra, wzmocnimy kolejną warstwą nasz mur. Lepiej nie będzie, nie? No, dajmy też w takich losowych miejscach kawałki. Dobrze. Nie wiem, lepiej nie będzie, coś mi się wydaje. Kilku drwali pracuje i to wystarczająco ich będzie.
Czekamy na nowych rekrutów, ser.
Kilku pracowników woła można też zwolnić, bo nie potrzebujemy tylu już.
Czekamy na rozkazy.
Bierze kamień do składu. Idzie do pracy, pracuje. Tego można zwolnić.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
No wiem, że są bardzo skromne, no ale lepiej nie będzie. I tak jest nieźle. Ja nie wiem, co my tu postawiliśmy. To jest bardzo brzydki zameczek. Ale walczymy o przetrwanie. Wojska wieprza atakują, milordzie. No jak to ma być?
Czekamy na Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra. Jak ja mam to rozumieć?
Niebezpieczeństwo, panie. Ogromna armia szczura wkrótce stanie u naszych bram.
No właśnie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
To bardzo niefortunne wiadomości, milordzie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Otóż to. Dobra, przesadziłem trochę.
Na 4 wystarczy.
Czekamy na rozkaz.
Żeby dwóch chłopków rekrutować.
Łucznicy w gotowości.
Na mury?
Mój łuk będzie ci służył, mój panie.
Dobrze.
Już tam zmierzamy.
No na podwyższenie, kolego.
Czekamy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Jakieś polecenia?
Złazić z tych murów, włazić na górę.
Czekamy na rozkazy. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam broni, ser.
Zapasy w naszym
Dobra, możemy im podatki im trzasnąć, żeby trochę zarobić.
Powiększamy. Nasz skarb pustoszeje. Tak?
Chłopkom.
Ruszamy natychmiast.
Dobra, na froncie mamy 26, z tyłu mamy 11.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk będzie ci służył.
Panie, panie.
Zawsze. Wiadomość od szczura. Ty nierozważny prostaku, z ogromną przyjemnością zajmę się tobą osobiście.
Mamy 20 na froncie. O raju, okej. Dobra, wiecie co?
Dokąd tym razem? Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Uff. Myśl szybko, myśl szybko, myśl szybko, mówię do siebie. Nie mam nic do sprzedania. Dobra, drewno leci. Ale nie całe. Dobra, i stawiamy dobre rzeczy. Dobre rzeczy! Pyk, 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 pyk.
Nie można tutaj tego zbudować.
Plus dwa bonus, biorę to.
Ludzie wcale się ciebie nie boją, mój panie.
Potrzeba jeszcze jedną rzecz przyjemną, dobra. Czy ugramy jeszcze jedną przyjemną rzecz? 30 zł jakoś musimy dostać. Mamy! Hop.
Czekamy na rozkazy.
Plus 3 bonus.
Tak?
O!
Lepiej nie będzie, dobra, jedziemy.
Możesz na nas liczyć.
Możecie wrócić. Dziękuję. Dobra. Ładnie ich rujnują. Pa, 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 pa. Okej, jeden katas powstanie z tej strony. O, fuck, ty! Widzu! Ej, oni myślą! Oho. Okej. Dobra. Na górę.
Łucznicy w gotowości. Mój łuk.
Na górę. Na górę.
Czekamy na rozkazy.
Dobra. Punkt zborny na basztę Lorda.
Jakieś polecenia?
Zapraszam.
Trzeba nam broni, ser.
Nie wiem, chyba mamy to, nie?
Wróg zasypuje naszą fosę.
Niech zasypuje. Mamy dobre morale plus 3. To się przekłada na bardzo duży bonus. Możemy sprzedać łuki. Postawić jeszcze więcej dobrych rzeczy.
Mamy plus 4?
Ludzie uważają, że
Mamy plus 4. Czyli tak,
Ludzie uważają, że
nasze wojska walczą dużo lepiej. Plus 20%, nie? Dawać ich! Gość przywalił w swojego drabiniarza. Z katapulty, nice. Dobrze.
Łucznicy w gotowości.
Pięknie. Że 54 łuczników przeciwko temu siłom się obroniła, jestem w szoku. Jest! Ta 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 ra.
Wróg został pokonany.
<laughs> Nie mieli szans, bardzo dobrze. Ich pozamiataliśmy. Dobrze.
Mój łuk będzie ci służył.
No. Elegancko. Można stawić część infrastruktury, nie?
Mój panie!
Fosę można będzie zakopywać, czekajcie. Ale przehandlowaliśmy normalnie duszę, żeby ugrać, nie? No tutaj trochę fosy, tu trochę fosy.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkazy.
Do kopania.
Kopać fosę?
Kopać fosy.
Tak? Wyruszamy.
No kopać, kopać.
Łucznicy w gotowości.
Czy już nie miał być to koniec przypadkiem? Halo. Halo, gro. O. Nara. Nie ma płaszczenia się tutaj. Zwycięstwo, tak jest. Dobrze.
Zwycięstwo!
No właśnie to powiedziałem, <laughs> haha.
Kiedy szczur padł w boju pod ciosami zadanymi przez twoich ludzi, gapie zakrzyknęli z radości. Może iskierka nadziei dla kraju jeszcze się tli.
Może tak, może tak. Szczura faktycznie już na górze nie ma. <laughs> Nie takie z nami te. No, to by było na tyle. Ukręciliśmy łeb szczurowi. Albo może to zrobił wieprz. Ciężko powiedzieć, bo to nie było powiedziane fabularnie. Jednakże szczura już nie ma, tak więc co? Więc myślę, że to tyle na dzisiaj. To jest dobry moment, że nie będziemy zaczynać walki z wężem. Myślę, że to dopiero od następnego odcinka sobie zaczniemy, tak więc co? Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście, a jeżeli tak, możecie dać kciuk w górę oglądając materiał, jeżeli nie, to kciuk w dół. To też wiele dla mnie znaczy, bo dużo to dla mnie mówi. Komentarze Kisubika też zachęcam, że możecie zostawić, bo czemu nie? <laughs> Haha. I co? Nie, tak serio. Dziękuję wam za dzisiaj za oglądanie, życzę wam udanego dzionka, do zobaczenia następnym razem i co? Trzymajcie się! Na razie! Cześć!